Witam Was e, serdecznie, w sumie to kurwa nie wiem, dzień dobry albo dobry wieczór, bo jest późno w nocy, czy tam nad ranem. A chciałem Was kiedyś zabrać na oględziny auta na żywo, jak to wygląda, Wam pokazać. E, generalnie powiem Wam szczerze, no ludzie się burzą, plują, nie chcą występować w roli głównej, poza tym nie chcą, żeby ich auto było pokazywane. A dlatego mieliśmy taki mały spontan, kolega szukał jakiegoś kabrioleta fajnego, roadstera, coś z dużym silnikiem, typu B M W, Mercedes, jakiś tam Audi. A znalazł sobie samochód, który się okazało, że stoi u nas niedaleko w mieście. A Mercedes w cabrio. Zadzwonił, pojechaliśmy praktycznie niby z samego rana, ale gość tam nie miał czasu, tak dalej. W końcu po południu się okazało, że gdzieś go tam odstawia do, do warsztatu, no i możemy sobie go tam oglądać. Okazało się, że wstawił go do warsztatu jednego z naszych partnerskich warsztatów od naszego kolegi. No i tam mieliśmy, no jak to się mówi, full opcję oglądania tego samochodu. Nie pojechaliśmy z żadnymi tam czujnikami, niczym, tak, po prostu na luzie, kurwa, przejechać się, zobaczyć, co, co, co to w ogóle jest, czy to ma sens dalej a, oglądać. Ja znalazłem to auto w internecie. <laughs> Kurwa, pokażemy wam zaraz. A tak to wygląda. <clears throat> Z Mercedes, jak widzicie, S L A trzysta. Piękny, zajebisty. Patrzcie, kurwa, jakie foty. Full kabriolet. Piękna opcja, skóra, full wyposażenie. No coś, kurwa, wspaniałego. Piękny jest, po prostu piękny przodzik, zajebiste wszystko, kurwa. No coś, coś, coś fajnego, fajna, fajna naprawdę a, bryka. No i najlepsze, oczywiście tutaj pełne wyposażenie i tak dalej, i tak dalej, wszystko zapisane. Zobaczcie na to, pierwszy właściciel, serwisowany w Asso i bezwypadkowy. A i tam opis auta cały i tak dalej. A, super stan, tak dalej, cztery lata w tym, do drobnych, do drobnych poprawek i tak dalej. I pisze, że, że w stanie elektryczny dach w stanie idealnym, pilnie sprzedam i z powodu wyjazdu za granicę. A i za chwileczkę wam pokażemy na miejscu, jak ten samochód faktycznie, kurwa, wygląda. Super, super okazja, jak widać, pilnie, piękny, piękny kabriolecik, trzylitrowy silnik, automat. No nie, no naprawdę auto robi, robi wrażenia. Za chwilę zobaczycie filmik z, jak na miejscu przyjechaliśmy, a co żeśmy zastali. Zapraszam was. A jesteśmy na placu, podchodzimy do samochodu, wszystko pięknie, ładnie wygląda. A w momencie, kiedy otwieramy drzwi, kurwa, czarpys. <laughs> Popatrzcie na to. Wystrzelone poduszki, w środku stara deska z S L-a z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Jest to nic innego jak stary S L trzysta z przeszczepionym po prostu, a z przeszczepioną budą.
Także wszystko pięknie, ładnie wygląda na zdjęciach. Jak zobaczycie to auto z bliska, to kurwa widać, maska odstaje, jest pofalowana, tam jest tyle kitu, że kurwa skala się na czujniku skończyła. Chińskie lampy, wszystko to jest tak spasowane, jakby to składał, nie wiem, po pijaku jakiś Czesiek blacharz w Koziej Wólce. No niestety. Akurat nie sorry za jakość nagrania, ale nagrywaliśmy pierwszym lepszym telefonem. Nie chcieliśmy tam odpierdalać kaszany na placu. A byli inni klienci, którzy tam przyjeżdżają na serwis, a także było dwóch, dwóch klientów, którzy przyjechali akurat oglądać ten samochód z bardzo daleka. A pooglądali dziesięć minut i odjechali wkurwieni. A jak zobaczycie na to wszystko w środku, to jest tak zniszczone, kurwa, tak ścierane, że to jest po prostu dramat, nie? Wszystko jest ujebane, skóra, ten welur. Jest po prostu sto osiemdziesiąt osiem tysięcy na liczniku, a auto wygląda miało z pół miliona w środku przejechane, nie? Tak jak mówię, musicie wziąć pod uwagę, że to jest dziewięćdziesiąty pierwszy rocznik tego auta, tylko buda jest po przekładce u Szwajcara, nie? Także szału nie ma, dupy nie urywa i wkład finansowy w to auto to jest, to jest kupa kasy. Fajny samochodzik, super, super sprawa, fajnie to wygląda, ale jak mówię, no, no masakra po prostu, w jakim to jest stanie. Trzeba by było pra-, praktycznie odnowić wszystko, zaczynając od każdego elementu w środku, już nie mówię o lakierze, zewnątrz i tak dalej. No tu szału nie ma, tak mówię, nie? No w ogóle były problemy z ruszeniem w, tym samochodem. Przełożony miał koła w ogóle na jakieś takie inne, kurwa, nie wiem, z innego Mercedesa, które nie pasowały. Nie wiem, czy on jest źle złożony, czy coś tam w ogóle się dało skręcić.
Kurwa, wszystkie systemy mu się świecą, jakie mogą, to ma wyjebane. Zaraz nie podłączył po wypadku. No. On nie ma dystansu. I trzymał zacisk. No, to mówię. Bo ma inne te, tamte są dobre. No. No, po feldze. No bo zdarza, nie ma dystansu. Zobacz, jeszcze mi felgi rozjebie. Weźcie to wyczyśćcie czymś, żeby nie będzie że... No. Tamte koła i chuj. To, gdzie to tak na takich kołach? Kurwa.
Także tak jak widać, auto w każdym calu jest tak dopracowane, że, że po prostu no masakra. To nie ma kurwa jednej dobrej e, rzeczy w tym samochodzie praktycznie, która by poprawnie działała, bądź była, e, bądź była po prostu złożona, nie?
Ale to tu
Praktycznie jest, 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 jest masakra, no. Ludzie przyjechali na jakieś tam zlecenie z Gdańska po ten samochód, no i kurwa na miejscu była załamka po prostu, no załamka, nie? Jak widzicie opis aukcji, a to co tu jest, no to jest kurwa dramat, nie? To jest, to się mija kurwa z celem po prostu. Także wszystko jest tak zrobione na takich kurwa zamiennikach, tanich częściach, że, że szok, że jeżeli to auto kogoś było cztery lata, to się dziwię, jak, jak ono przejeździło, nie? No. Trzeba było zacząć od odnowienia środka przede wszystkim kompleksowego, przede wszystkim no, uzbroić poduszki, założyć je, przede wszystkim kupić nowe.
Nie wiem jak tam z tym pałąkiem, który jest na zdjęciu, tu go nie było, jak z dachem, a wszystkie systemy typu A B S, A D B i tak dalej, wszystko się świeci, nic tu nie działa, także, także no, no masakra. Potem się zająć blacharką, ponaciągać go prawidłowo, przemalować, poskładać, użyć jakichś lepszych części, bo to jest kurwa, to już był przełożony i potem po tym przełożeniu prawdopodobnie miał dzwona, bo jest tak rozpierdolony, że, że, że po prostu dramat. Chyba że, że wątpię, żeby Szwajcar za, za trzy tysiące euro go tak przełożył, bo, bo no nie daliby dupy, nie? Za bardzo popularna tam jest ta firma, która je e, przekłada. Tak to jest fajne, no, skóra, welur, wszystko, prawda, full wypas. Jak na dziewięćdziesiąty pierwszy rok wnęki, no to jest, no to te Mercedesy miały, prawda, a wszystko, nie? Oczywiście automat. A silnik nawet fajnie chodzi, wam powiem.
No tak to fajnie chodzi, nie? Z rury, co?
No, także, także silniczek nawet całkiem fajnie, trzysta. Nie wiem jak to by na dłuższą metę, on jak on tam stan techniczny miał, bo już tego żeśmy nawet nie oglądali, bo nie było sensu. A niemniej jednak, no praktycznie, no, to jest chyba jedyna rzecz w tym aucie, która w miarę dawała rady. I tak to wygląda niestety. Fajne auto, w fajnym bodykicie, fajnie przerobione, ale totalnie po prostu wyeksploatowane i zniszczone, także nawet ta cena to jest kurwa tak wygórowana za to auto, bo tam podejrzewam, że tyle trzeba będzie w niego wpierdolić, ile on jest wystawiony, nie? Żeby to auto doprowadzić do, do używalności. Dobra, dzięki serdeczne i do zobaczyska wkrótce.